Idziemy zdobywać Bryjarka, czyli ta górka z krzyżem, która jest tam przed nami. To jest coś tam sześćset dwadzieścia metrów wysokie, a myśmy są na poziomie pięćset, prawie chyba pięćset. Ojej. Plac Dietla, Pijalnia wód, Dom Zdrojowy. Teraz z tym żółtym, czyli tam trzeba iść po tych schodach do góry. Schodzimy z odśnieżonej drogi i wchodzimy na wąską ścieżkę w kierunku krzyża na Bryjarce. Ostatni fragment bez szlaku, ale jest strzałka do krzyża. Do bacówki jeszcze zostało dwadzieścia minut, ale to tam dzisiaj nie idziemy. Zaczynają się otwierać jakieś widoki, aczkolwiek pogoda taka, że zachodu słońca to my nie zobaczymy. Wychodzimy do krzyża na Bryjarce. Widać Tatry? O kurcze. Co, co?
Coś tak jak rano.
No, się zahaczam. A, widać, no. No może jakby to obejść, to stamtąd by było lepiej widać, nie? A tu akurat jakieś drzewo zasłania. I tam nawet widać czyste niebo, nie? Tam gdzieś powinno to słońce zachodzić, ale ono już chyba zaszło, nie? Jest już za piętnaście piąta, czy nie ma? Palenica. Szczawnica.
Za sześć.
No to już zaszło, już po zachodzie jest. Ciekawe, czy by było widać, chyba że one za Tatrami zachodzi.
No może.
Ale o którym mówisz, Sokolica? To, co tu jest na wprost, tak jakby przed Tatrami? To nie będzie sek...
Nie, to. Aha, to, to będą trzy korony.
No to, to są trzy korony.
Aha, no dobra.
A Sokolica jest tutaj wcześniej, ona jest dwieście metrów niższa, nie?
No, no to tu będzie ją za tymi choinkami
No, no stąd mamy niczym nie przesłonięty widok na Szczawnicę, Palenicę. To jest ten wysoki wierch, nie? Ten taki z tą niewielką ilością drzewek. Tam wysoka oczywiście i potem ten grzbiet, którym się idzie w kierunku Szafranówki. No ładnie.